Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, ja jestem Dail, możecie mnie kojarzyć z mojego drugiego kanału, na których ogrywam giereczki w staroszkolnym trybie takim let's play, zagrajmy w giereczka z komentarzem. Czasami pojawia się tam również moja facjata, ale nie o to chodzi, bo chodzi o gry komputerowe, które wszyscy kochamy. Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać kilka tipów, m, takich poradnik dla początkujących, dla graczy, którzy chcą zagrać w Baldura, a być może takich, którzy już grają w Baldura, a chcieliby się dowiedzieć czegoś więcej. Będzie to materiał dziesięć porad do Baldur's Gate, natomiast unikniemy tutaj wszelkich spoilerów, więc jeżeli boicie się spoilerów fabularnych, to tutaj takich nie będzie. Wyjaśnię wam kilka mechanik i myślę takich przydatnych tipów, rzeczy, które można przeoczyć, bo o niektórych rzeczach sam dowiedziałem się po, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu godzinach w grze, także zapraszam was do materiału. Moi drodzy, no i pierwsza wskazóweczka dla was. Baldur's Gate trzy jest grą wspaniałą, świetną, niezwykle rozbudowaną, dlatego grajcie po swojemu. <laughs> Paradoksalnie chcę wam powiedzieć, nie oglądajcie żadnych poradników, testujcie, eksplorujcie, roleplayujcie, bawcie się postaciami, bawcie się tym światem i tą mechaniką, którzy twórcy nam dali, ponieważ no, myślę, że może wam to dostarczyć setki godzin, różnorakich godzin, różne podejścia do questów, różne podejścia do fabuły, różne podejścia do towarzyszy postaci. No, gra jest niezwykle rozbudowana i z pewnością dostarczy wam wielu wspaniałych przeżyć, jednak jeżeli chcecie poznać kilka mechanik, no to zapraszam, kolejne dziewięć wskazówek przed nami. No dobra, druga wskazówka również będzie w nieco innym tonie, ale myślę, że warto do tego tak podejść. Baldur's Gate to gra, w której każdy, nawet najdrobniejszy detal ma znaczenie. To, jaką klasę wybraliście, jaką macie rasę czy przeszłość, i to zarówno mówię o tych wyborach w kreatorze postaci, jak i waszym postępowaniu w grze. To, w jaki sposób poprowadzicie dialog z N P C-kami czy z waszymi towarzyszami, to wszystko wpływa na świat gry i na to, jak jesteście e, postrzegani. Dlatego chciałbym was zachęcić, abyście przynajmniej spróbowali grać na jednym zapisie i nie wczytywali, gdy wam się coś nie uda. Dlaczego? Ponieważ paradoksalnie możecie dużo stracić. E, może wam się wydawać, że o kurczę, zrobiłem rzut kością, wypadło e, krytyczna porażka, e, no i klops, źle, koniec świata. No tutaj jest Baldur, ta gra jest zupełnie inna, musicie porzucić ten schemat, ponieważ paradoksalnie ten nieudany rzut kością mógł wam odblokować całkowicie inny wątek i koniec końców finalny efekt będzie jeszcze lepszy od zamierzonego. Dlatego dajcie tej grze szansę i spróbujcie zagrać w ten sposób. Myślę, że się nie zawiedziecie. Wspomniałem wam o rzutach kością i tutaj również mam dla was kilka wskazówek. Jest to system wyjęty ściśle z D and D i będzie wam towarzyszył przez całą grę. Czy to w czasie dialogów, testów, testów różnych percepcji, testów różnych umiejętności, czy też testów ataków w przypadku walki. Kość decyduje o tym, czy traficie, czy nie, ile obrażeń zadacie, czy uda wam się przekonać daną osobę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wyjaśnię wam, jak to dokładnie wygląda i w jaki sposób możecie sobie pomóc, ponieważ Da się delikatnie temu systemowi po, po, pomóc. Nie wszystko zależy od bezlitosnego boga R N G. W tym wypadku zobaczcie, mam rozmowę z mo-, jednym z moich kompanów i mamy tutaj perswazję. I tutaj widzimy, że będzie rzut jedną kością, ale mamy coś takiego jak dwadzieścia plus dwa. dwadzieścia to jest maksymalna liczba, li-, li-, liczba oczek na kości, ale widzimy tutaj plus dwa. Z czego wynika to plus dwa? Ano z mojej biegłości, jaką jest, mam plus dwa punkty w perswazję, czyli u mnie, jeżeli wyrzucę dwadzieścia, to będzie to, będą to dwadzieścia dwa punkty. Spróbujmy ją przekonać. I teraz tak, uu, trudne się trafiło. Słuchajcie, stopień trudności dwadzieścia, czyli żeby ten test perswazji, test charyzmy się udał, muszę wyrzucić dwadzieścia oczek, bądź w moim przypadku osiemnaście, ponieważ z racji tego, że moja postać jest szlachcicem, ma plus dwa, a, umiejętności, plus dwa punkty umiejętności pasywnej. Ale to nie wszystko, moi drodzy. Oprócz tego, oprócz tych premii pasywnych są też premie, które możecie sami zdecydować, czy chcecie użyć, czy nie. W moim przypadku jest to premia szczęścia, czyli możesz użyć punktu szczęścia, aby zyskać ułatwienie do testu na, e, kolejnej cechy. Klikam sobie to i co mi to robi? Daje mi to dwie kości, czyli jakby mam dwa rzuty. E, czyli daje mi to dwa rzuty i wybiera się lepszy. Która kość wypadnie, e, będzie wyżej. Ten rzut br-, jest brany pod uwagę, plus, plus dwa punkty z biegłości. Tych cech możecie mieć dużo, jak również tych ułatwień możecie mieć dużo, ponieważ może być ułatwienie wynikające z, z jakiegoś buffa, który zyskacie i tak dalej, i tak dalej. Warto jednak pamiętać, że są też utrudnienia. Na przykład moja postać w jednym z podejść, e, w czasie jednego, nie udało mi się wykonać jednego questa i zyskałem permanentną, e, klątwę, która zaś minusowała moją mądrość, w, w związku z czym wszystkie, ce-, wszystkie testy mądrości były obniżone o pu-, o jeden punkt i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to wygląda. Dobra, zrobimy tutaj na przykład, oczywiście ja to nagranie zaraz utnę, żeby nie, nie pokazać wam outcome'u, żeby nie pokazać wam, co się wydało, żeby nie spoilerować, ale muszę wyrzucić dwadzieścia, rzucam osiemnaście, wyrzuciłem siedemnaście, zobaczcie, plus dwa, zabrakło jednego punkta, blisko było. Zbierajcie wszystko, kubki, księgi, noże, widelce, bronie, widły, stare baby, wszystko. Wszystko w tej grze ma swoją cenę i nie martwcie się o tym, że braknie wam miejsca, ponieważ to nie jest przeszkoda. Jak sobie włączymy ekwipunek, widzicie tutaj ciężar, który może unieść nasza postać. Ja mam w tym momencie osiemdziesiąt pięć na siedem i jest ok. Mogę się poruszać, nie ma z tym problemu, ale jak widzicie tutaj, jak doszłoby tutaj do żółtego, to jest to obciążenie. Do czerwonego nadmierne obciążenie. Warunkuje to waszą prędkość w grze. Jeżeli dojdzie do żółtego, będziecie się ślimaczyć, nie będziecie mogli biegać. Jeżeli dojdzie do czerwonego, klops. W ogóle już nie pójdziecie. Ale nie martwcie się tym w ogóle, ponieważ w każdym momencie możecie wysłać przedmioty do obozu i nie musicie być wcale w obozie. W każdym miejscu możecie kliknąć prawy przycisk, wysłać to wszystko do obozu. I gdzie to wszystko się pojawi? Ano tutaj, do naszej skrzyni obozowej. Więc jak już stwierdzicie, że koniec eksploracji, możecie sobie tutaj podejść i to wszystko, co wysłaliście, trafiło do skrzyni obozowej. Dodatkowo, pod przyciskiem Tab W tym miejscu możecie widzieć ekwipunek waszych obecnych postaci i w łatwy sposób możecie tymi przedmiotami się wymieniać. Jeżeli nie chcecie wysyłać do skrzyni obozowej, bo na przykład jesteście blisko handlarza, a już nie macie miejsca, wystarczy, że po prostu przerzucicie dany przedmiot na inną postać i tyle, i tyle. Dodatkowo, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, która może wam ułatwić, to oznaczanie przedmiotów, czyli możecie oznaczyć przedmioty jako towary, widzicie? Dodaj do towarów, markuję ten przedmiot i usuń do towarów. Co to nam daje? Jak sobie zmarkujecie śmieci, powiedzmy markujecie sobie wszystkie śmieci jako dodaj do towarów, albo wszystkie rzeczy, które nie są wam potrzebne, chcecie sprzedać. Po wizycie u handlarza możecie jednym przyciskiem sprzedać wszystkie towary, więc jeżeli na bieżąco będziecie sobie wszystko markować w ten oto sposób, to później nie będziecie spędzać czasu u handlarza, żeby wszystko pojedynczo sobie to sprzedawać. Więc taki bardzo fajny tip, który to wszystko ułatwia. Także mam nadzieję, że to wam pomoże. Pamiętajcie, im więcej towarów zbierzecie, tym więcej kasy zdobędziecie. I tutaj jeszcze mały bonus, o którym zapomniałem. Moi drodzy, jeżeli kupiliście sobie dodatkową zawartość, czyli grę w wersji rozszerzonej, dostaliście pewnie informację o tym, że macie jakieś przedmioty, albo oglądaliście Twitch dropy i zyskaliście jakieś przedmioty z oglądania streamów na Twitchu, to te wszystkie przedmioty również znajdą się w skrzyni obozowej. Na przykład w moim przypadku to był ten płaszcz, który tutaj widzicie, to była czapka, a nawet bielizna, a <laughs> nawet bielizna, kalesony kanalizujące, cokolwiek to znaczy, więc te wszystkie przedmioty trafiają do tej skrzyni. Skoro wiemy, jak zbierać pieniądze, to teraz czas na to, jak je wydawać. Standardowo możemy iść sobie do handlarza i u niego wydać parę sztuk złota e, i kupić artefakty. Wiadomo, zawsze rozglądamy się za lepszym sprzętem, czymś, co o, o, nas polepszy, zwiększy nam klasę pancerza, czy zwiększy obrażenia, czy doda jakieś cechy, więc rozglądajcie się za magicznymi przedmiotami, jak również e, u handlarza warto zwrócić uwagę na zwoje ożywienia. W grze jest ich bardzo mało, e, dlatego nawet jeżeli handlarz ma dwie, trzy sztuki, cztery, od razu je kupujcie wszystkie. Na początku może być to duży wydatek, ale uwierzcie mi, e, niejednokrotnie wam się przyda, ponieważ te zwoje pozwalają wam ożywić postać, jeżeli już wam zginie w czasie walki. I nie mówię tutaj o powaleniu, tylko już jak postać będzie dead, dead, total dead, możecie ją za pomocą tych zwojów ożywić w tym konkretnym miejscu, w którym jesteście. Bo tak, jest jeszcze opcja ożywienia postaci w inny sposób, zaraz do tego przejdziemy, ale jeżeli chcecie w czasie tej walki jeszcze ją ożywić, używacie zwoju ożywienia, więc warto się za nimi rozglądać. Oczywiście standardowo polecam też jakieś zaklęcia, zwoje i mm, mikstury, ale jest jeszcze mniej oczywista funkcja, czy sposób na wydawanie pieniędzy, o którym mało kto pamięta, więc wam pokażę. Mamy takiego naszego szkieletorka Marniej, podejdźmy do niego.
Jest to N P C, który może się do nas przyłączyć, jeżeli wykonamy jeden z pierwszych questów. E, dzisiaj nie będę mówił tu o tym więcej, ponieważ unikamy spoilerów, ale zachęcam Was, zerknijcie sobie do innych materiałów, które, e, na ten temat nagram. Tam więcej sobie powiemy o towarzyszach, właśnie o questach, sekretach i tak dalej, i tak dalej. Co możemy u tego gościa zrobić? Możemy nająć sobie, e, najemników, e, którzy wejdą do naszej ekipy. Tylko nie możemy tego zrobić, jeżeli mamy, e, pełen, e, zestaw, e, naszych bohaterów, e, ale kiedy? Czyli na przykład jeżeli postać się na nas obrazi, a to jest możliwe w grze, i odejdzie, to możemy go sobie zastąpić na, e, takim właśnie najmitą. Jeżeli jakiejś postaci nie przyłączyliśmy do siebie, bo nam się nie podobała, lub jeżeli jakąś postać zdecyd-, zdecydujemy, że sorry, czas się rozstać, do, do widzenia, lub jej po prostu nie wskrzesicie, bo nie będziecie chcieli, możecie sobie zawsze zastąpić go najemnikiem do momentu, kiedy nie spotkacie jakiejś innej, bardziej interesującej postaci. Dodatkowo, co nam daje nasz, e, nasz Marniej? Ano u niego możecie wskrzesić również postaci. Gdybym ja miał teraz jakąś martwą postać, do niego mogę podejść i wskrzesić tę postać z odpowiednią opłatą. No i najciekawsza opcja. Jeżeli gracie i stwierdzicie, że nie wiem, nie gra mi się dobrze łotrzykiem, chciałbym zagrać magiem, albo kurde, troszeczkę zwaliłem build, chciałbym wybrać coś innego, nic straconego, nic straconego, to wszystko możecie zmienić u niego, nie musicie zakładać nowej postaci. Także idziecie sobie do Marnieja, dajecie mu stówkę i w tym momencie możecie prze-, po-, dokonać całej respecjalizacji postaci. Mówiąc całej, bo możecie zrobić wszystko. Na przykład ja gram łotrzykiem, ale nagle chcę zrobić barbarzyńcę. Mogę zrobić barbarzyńcę, mogę na nowo mu rozdać wszystkie cechy, e, mogę stwierdzić, że dobra, nie chcę barbarzyńcy, chcę maga, więc wybieram wszystko na nowo. Albo gram łotrzykiem, dalej chcę grać łotrzykiem, ale chcę zmienić tylko cechy, bo na przykład, nie wiem, dodałem charyzmę czy inteligencję, bo chciałem mieć m-, mądrego łotra, prawda? A okazuje się, że łotr to jednak musi mieć, e, zwinne palce, musi kraść i bić krytyki, prawda? No to tu wszystko możecie sobie, e, pozmieniać, ale moi drodzy, to nie wszystko, ponieważ zmieniać również te rzeczy możecie u swoich towarzyszy, więc jeżeli sobie na przykład wybierzecie towarzysza i nim podejdziecie do tego Marnieja, no to możecie zmienić, e, zmienić tej postaci te swoje skille, co nam ułatwia sprawę, ponieważ nie wszystkie z tych postaci mogą mieć skille pasujące. Na przykład bardzo lubicie posępne serce, no ale nie pasuje wam jako kleryk, albo chcielibyście, żeby to był inny kleryk, żeby miał więcej leczenia albo więcej skilli ofensywnych. Idziecie do tego gościa, zmieniacie i możecie sobie stworzyć swój własny Dream Team. No dobra, wiemy, że możemy zmieniać postacie, ale co z tego dokładnie wynika? Możemy używać postaci w walce, prawda? E, każda postać zmienia co turę, sterujemy inną, ale musicie też pamiętać, że możecie też grać tą postacią jak swoją główną. Jeżeli znudzi wam się gra a jedną z tych postaci, możecie nią sobie tutaj sterować. Ale to nie tylko. Jeżeli sytuacja wymaga interakcji na przykład maga, ponieważ jesteśmy w questie, gdzie jest wymagana wiedza magiczna, bądź e, Astarion albo jakiś inny kompan ma umiejętności, które mogą się przydać w rozmowie, albo po prostu chcecie sobie przeżyć to z innej perspektywy, wybieracie taką postać, podchodzicie do N P C-ka jaka ta postać i to ta postać będzie brała udział w tym dialogu.
With
Zwróćcie na to uwagę. Teraz rozmawia z nimi mój mag, a nie ja, prawda?
Can we? Oh, yellow.
I teraz tutaj perswazja i to wszystko, czyli te wszystkie linie dialogowe będą z perspektywy tej osoby.
It's fine too.
Jeżeli na przykład on byłby elfem i rozmawiam z elfami, to na przykład tu się pojawi questline elfowy, na przykład gdyby to było. A jakbym podszedł moją postacią, która nie jest elfem, tego by już nie było, prawda? Perswazja, teraz widzicie, u mnie było, w poprzednich widzieliście, jakby tłumaczyłem rzuty kości, ja miałem tylko dwa do plusa. Tutaj jest jeszcze jeden wynikający, mamy plus jeden z charyzmy i plus dwa perswazja, biegłość, czyli ten ma lepsze rzuty perswazji, więc może czasami warto się zastanowić, czy nie pójść inną postacią i nie spróbować czegoś zrobić, bo miałoby to na przykład lepszy rzut. Kiedy to się jeszcze może przydawać? W miejscach, w których na przykład są potrzebne konkretne umiejętności, na przykład jakaś z tych postaci ma rozmawianie ze zwierzętami, wybieramy sobie taką, taką osobę i idziemy na przykład porozmawiać sobie z takim wołem, albo któraś z postaci ma <clears throat> wykrywanie pułapek, to grajmy nią i idźmy ją na przodzie, bo ona wykryje nam pułapki i tak dalej, i tak dalej. Przeżywajmy tę grę z różnych perspektyw, bo nam to, nam to da naprawdę wiele, ale to wiele ciekawych możliwości. W grze jest mnóstwo easter eggów i dodatkowego kontentu, który przygotowali dla nas twórcy, dlatego zachęcam was, abyście zaglądali pod każdą ścianę, wchodzili do każdych drzwi, obchodzili lokacje z drugiej strony, nawet jeżeli, nie wiem, zrobiliście wszystko w danej lokacji, a zerknijcie, czy czasem za rogiem, gdzie czeka jakieś tajemne przejście, sekretne, e, sekretna e, lokacja i tak dalej, i tak dalej. Wręcz przytulajcie się do ścian. Ja na przykład zrobiłem sobie jedną taką rundkę wokół lokacji i nagle odkryłem, rozwaliłem ścianę i odkryłem tutaj zawalony korytarz, który prowadzi do o, poprzedniej lokacji z zupełnie innego miejsca, dzięki czemu mógłbym zupełnie inaczej e, e, pokonać przeciwników, zupełnie inaczej zaplanować sobie walkę i tak dalej, i tak dalej. Takich rzeczy w grze jest mnóstwo. Jeżeli widzicie jakąś studnię, wzgórze, dom, podejdźcie z bliska, niech te wasze postaci wykonają testy percepcji. Być może jeżeli wy czegoś nie zobaczycie, one to zobaczą i wam o tym powiedzą. Powiedzą, że ta ściana wygląda jakoś dziwnie, zza tej ściany czuć podmuch wiatru i tak dalej. To już wam wtedy sugeruje, że może warto wyciągnąć sobie młot i rozwalić tę ścianę, może warto e, e, spalić tę pajęczynę i zobaczyć, co za nią jest. Kombinujcie, bawcie się grą, raz jeszcze to powiem. Sekrety to nie tylko szukanie podziemnych przejść i jaskiń. Sekrety również tkwią w treści, w grze, w listach, księgach, jakichś tam notatkach, dlatego zbierajcie wszystko, czytajcie wszystko, bardzo was do tego zachęcam. Czasami drobna, niepozorna notatka może wam rzucić światło na pewną osobę czy quest, ukazać wam coś z zupełnie innej strony. Fakt, są niektóre notatki, które mają na przykład taką pomarańczową obramówkę, prawda, to wiecie, że to coś legendarnego, coś istotnego warto podnieść, ale czasami możecie znaleźć na przykład zwyczajny krasnoludzki wiersz, który da wam wskazówkę odnośnie questa czy jakiejś łamigłówki. Powie wam, jak to rozwiązać. Z drugiej strony możecie znaleźć czyjąś osobistą notatkę, dziennik. Przez to dowiecie się, że postać, którą uważacie za dobrą, wcale takich dobrych intencji nie ma. Albo dowiecie się, że ktoś ma jakiś wartościowy przedmiot, który myślę, że warto byłoby mu zwędzić. Dodatkowo oprócz takiego stricte wskazówek, które możecie znaleźć, możecie się dużo o grze dowiedzieć. Gra ma mnóstwo nawiązań do innych dzieł, do poprzednich części gry, do Baldur's Gate jeden, dwa. Możecie się dowiedzieć o towarzyszach z poprzednich części, o towarzyszach z obecnych części, z relacji innych świadków. Jest dużo nawiązań do dzieci Bala i tego, co się działo sto lat temu, czyli w poprzednich częściach właśnie Baldura, ponieważ tutaj gra dzieje się sto lat po, po wydarzeniach z dwójki. Zachęcam Was do tego, możecie odkryć naprawdę dużo kontentu i urozmaicić sobie rozgrywkę. Warto. Powiedziałem Wam o ukrytym kontencie, więc teraz troszeczkę o mechanice, która nie jest tak wprost za, zaadresowana, a jest bardzo sporym ułatwieniem i warto o niej pamiętać. Jeżeli klikniecie sobie P, zobaczycie menu inspiracji waszych bohaterów. Ja tutaj na przykładzie Willa wam to pokażę, ponieważ dla niego jeszcze inspiracji nie zdobyłem, to jest świeża moja postać, natomiast dla całej reszty już mam tych inspiracji całkiem sporo zebranych, prawda? Will jest ludowym bohaterem i na przykład robiąc, wykonując zadania, czy odkrywając pewne rzeczy związane z jego historią, z jego backgroundem, odblokujemy inspirację. Inspiracje to są takie punkty, które przypisane do, są do konkretnych postaci i te punkty pozwalają na ponowny rzut kością, jeżeli ten rzut wam nie wyjdzie. Te punkty są przypisane do postaci na stałe, jednak każde zużycie wymaga później regeneracji podczas długiego odpoczynku w obozie. I tutaj na przykład mam e, naszą Githyankę, która jest żołnierzem, więc ona punkty inspiracji zdobywa głównie przez walkę, pokonanie jakichś super elitarnych przeciwników. Natomiast w przypadku e, mojego maga Gale'a, który jest mędrcem, to tutaj za czytanie jakichś magicznych ksiąg, odkrywanie sekretów związanych jakoś z wiedzą tajemną, to on w ten sposób zdobywa punkty inspiracji. Natomiast mój na przykład Łotrzyk zdobywa je za kradzież, za jakieś osiągnięcia w skradaniu, skrytobójstwo i tak dalej, i tak dalej. To jest ściśle związane z postacią. Warto zwrócić na to uwagę, ponieważ bardzo, ale to bardzo ułatwia grę. Teraz kolejna bardzo ważna mechanika, mianowicie odpoczynek, właściwie dwa rodzaje odpoczynku oraz menu obozowe. W prawym dolnym rogu macie takie opcje jak krótki odpoczynek, długi odpoczynek oraz przejście do obozu. Zacznijmy od krótkiego odpoczynku i mechanik z tym powiązanych. Moi drodzy, w ramach postępu w grze, jak będziecie sobie grać, wasze postacie odniosą rany, zdobędą jakieś tam perki negatywne, pozytywne, jak również będą używali swoich umiejętności. Niektóre z tych umiejętności wymagają resetu. Reset warunkowany jest krótkim bądź długim odpoczynkiem. Dla przykładu, jeżeli ja sobie teraz odpocznę krótkim odpoczynkiem, to nasze postacie się wyleczą i część ze moich skilli oraz zaklęć się odnowi i dzięki temu mogę znów ich używać. Musimy pamiętać, że krótkich odpoczynków możemy robić tylko dwa, natomiast jak już wyczerpiemy, to trzeba będzie wykorzystać długi odpoczynek, aby one znowu się zregenerowały. Tak samo jeżeli chodzi o pewne skille i zaklęcia, na przykład ro-, rozmawianie z umarłymi, tutaj, aby znowu tego użyć, muszę, wy-, jest napisane, wymaga długiego odpoczynku przed kolejnym użyciem, więc żeby użyć, e, tego kolejny raz, muszę zrobić długi odpoczynek. Długi odpoczynek również wyleczy wasze postaci cał-, całkowicie, ale musimy pamiętać, że długi odpoczynek potrzeba, żeby, żeby odpocząć długim odpoczynkiem, potrzebujecie zapasów obozowych. Ja w tym momencie mam sześćset dziewięćdziesiąt pięć na czterdzieści. Czym są zapasy obozowe? Jest to po prostu jedzenie. Jest to po prostu jedzenie. Ja to jedzenie mam tutaj u tej mojej gitiance, czyli mam worek z zapasami, otwieram sobie ten worek i tutaj mam na przykład moje zapasy. Są to z-, zarówno zapasy obozowe, które dają czterdzieści, czyli tyle, ile na poziomie średnim, poziomie trudności wymagane jest do odpoczynku, jak i również tam jakieś pojedyncze rzeczy, które również to dają. Dobrze, przejdźmy w takim razie sobie do, zmieńmy naszą główną postać i przejdźmy sobie do obozu, aby odpocząć, czyli dajemy długi odpoczynek. Czy chcesz zakończyć dzień? Masz dość zapasów, aby udać się na długi odpoczynek i przywrócić wszystkie punkty wytrzymałości oraz komórki czarów. Tak. Przejdziemy do obozu. I moi drodzy, jesteśmy w obozie i to jest miejsce, w którym możecie rozmawiać ze swoimi towarzyszami i od razu powiem, warto, warto raz na jakiś czas przejść i pogadać z towarzyszami, zwłaszcza jeżeli wydarzyło się coś ważnego. E, Często nad postaciami pojawią się też znaki zapytania, czy tam wykrzykniki i one same do, będą domagały się rozmowy, ale nie sugerujcie się tylko tym, raz na jakiś czas warto po prostu podejść i tak z nimi zagadać, bo pojawią się wam, e, bardzo ciekawe opcje dialogowe, jak również możecie sobie pogłaskać psiaka. Również możecie sobie pogłaskać psiaka, prawda? Jeżeli macie psiaka. Dobra, ale to taki malutki easter eggik. Wróćmy sobie jeszcze do tych zapasów, czyli teraz jestem, jestem już w obozie, mogę dać długi odpoczynek. Muszę wybrać zapasy. Możecie dać wybór automatyczny, tylko czasami ten wybór automatyczny szwankuje i zobaczcie, mi wybrało pięćdziesiąt dwa na czterdzieści, no to warto coś tam odrzucić i samemu to zrobić. Potrzebuję jeszcze sześciu punktów, akurat sześć. Jest odpoczynek, robię pełen odpoczynek. I co warto pamiętać, co pełen odpoczynek, ja tu przerywam, ja tu, o właśnie, co, co pełen odpoczynek, e, pojawiają się tutaj, do obozu przychodzą nowe postacie, które są związane z tym, co wykonaliście w grze. No, tutaj do mnie przyszedł mały sowodźwiadek, ponieważ jest to związane z tym, co ja tutaj w grze zrobiłem. E, warto o tym pamiętać, że tutaj czas odlicza się właśnie od tych pełnych odpoczynków.
No i ostatnia drobna, aczkolwiek bardzo ważna rzecz to, moi drodzy, tryb turowy. Coś, o czym ja nie pamiętałem i uświadomiłem sobie, że to istnieje dopiero niedawno, właściwie w tym momencie, w którym teraz gram, e, przypomniało mi się, że coś takiego istnieje, ponieważ bez tego byłoby mi ciężko zrobić pewien quest. Słuchajcie, w prawym dolnym rogu macie coś takiego jak przejście do trybu turowego i w tym momencie nie gracie w czasie rzeczywistym, a macie tutaj tury, czyli najpierw idzie wasza jedna postać, druga, trzecia, czwarta i przeciwnicy, jeśli są, ale nie jesteście w tym momencie w walce. To warto pamiętać, możecie sobie to odpalić. Po co to zrobić? Jeżeli jest jakaś sekwencja, którą musicie zrobić szybko w czasie, albo jeżeli, nie wiem, skradacie się i skradacie się i musicie opanować szybko różne postacie w różnych kierunkach, to ten tryb się przyda, ponieważ mo- ja mogę sobie teraz jedną postacią iść w tym kierunku, drugą sobie iść w tym kierunku, prawda? I ten czas jest jakby wstrzymany, on idzie tylko w momencie, kiedy oni się poruszają. Bardzo, ale to bardzo przydatna mechanika. Pamiętajcie o nim. Oczywiście w każdym momencie, tutaj wiadomo, kończycie turę, przeskakuje do następnej osoby i tak dalej, ale możecie też w każdej chwili ten tryb. Teraz jest tura otoczenia, wiadomo, bo ja tutaj gdzieś mam otoczenie. Jeśli tu gdzieś spacerują, na przykład patrolują przeciwnicy, to to się w tym momencie dzieje. W każdym momencie mogę ten tur opuści-, ten tryb opuścić i znowu jestem w normalnym, w normalnym trybie. Także to by było na tyle, moi drodzy, ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podoba. Słuchajcie, jest to mój świeży kanał. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji oraz komentarza, łapeczki w górę, jeżeli wam się to wszystko podoba i zachęcam was, zapraszam do innych materiałów, które będą się pojawiały regularnie. Zapraszam was również na mój drugi kanał, na których po prostu w giereczki gram. Jest w tym również bardzo długa seria z Baldura. Zapraszam.